Hej kochani, witam was z tej strony McRobon Stewka i niespecjalnie się przebrałem na ten filmik, tylko po prostu nagrywałem filmik swój zwykły i zobaczyłem na Insta, że jest reveal do nowego sezonu Drag Race, RuPaul's Drag Race UK vs. The World 2. Także stwierdziłem, że przy okazji, jak już jestem przebrany, jak już jestem w dragu, nie wiem, czy w ogóle tak mogę mówić, to nagram swoją reakcję. Nie będę udawał, że wiem, kto tam będzie od dawna i znam spoilery, ale tak czy siak myślę, że będzie super sezon i na pewno lepszy niż pierwszy. A poprzeczka nie jest wysoko. Let's see. <laughs> Dobra, to jest to. Tak to wygląda. Szkoda, że nie ma żadnego klipu wideo. Ja lubię promo takie wideo, trailery, a nie tylko zdjęcia. Na pierwszy rzut oka naprawdę fajnie to wygląda. Już kosmiczne motywy jak w Fortnite czy Dragon Ball mi się podobają i to jest mój vibe. I w ogóle później jakieś schody kosmiczne, no ekstra. Ich looki są też ekstra, naprawdę mi się to podoba, powiem wam. Nice, very nice. No to sprawdźmy po kolei. Chyba że sobie przybliżę jeszcze. Ej, no. Kurde. Dobra, i lecimy po kolei. Kto tam będzie? Ja tak z pamięci nie pamiętam. No, Arantxa Castilla La Mancha. Dobrze powiedziałem. Ona jest z pierwszego sezonu Drag Race Spain, Espana, czyli Hiszpania. Bardzo fajna queen. Ona w ogóle mi mega przypomina z w ogóle Poland Madama. <laughs> Zaraz wam pokażę. No. Oni są naprawdę do siebie podobni. Ej, nie, nie mówcie, że nie. No nie, nawet wyraz twarzy. Bardzo śmieszna, bardzo fajna. Szybko odpadła w Espana. Tutaj wam nie powiem, kiedy odpadnie, ale naprawdę jest fajna. I glow up ma, bo ładnie wygląda i ma bardzo ładną perukę, co nie było zawsze the case w jej oryginalnym sezonie. Dalej, Chorizo May, dobrze pamiętam. Ja się tutaj czekuję, czy dobrze pamiętam imię. Bardzo śmieszna, bardzo charyzmatyczna, miła, sympatyczna, fajna. Queen też. Ona jest z UK, ale który to nie pamiętam. W sensie pamiętam cały sezon i cast, ale numerka nie pamiętam. Albo trzy, albo cztery. Chyba cztery. Bardzo fajna, no. Ona odpadła na Double Elimination. Bardzo ładny look, peruka nice, very nice. I to tło jest genialne. Ja uwielbiam takie space rzeczy, jak widać zresztą tutaj. Let's go. O, to jest... Jak ona się nazywa? Ona się nazywa Gothy Kendoll? Tak, ona jest pierwszą queen, która odpadła w UK w ogóle w historii w Anglii, także beka. Bardzo ładnie wygląda, super. Śmiesznie tańczyła w swoim lip syncu, tym, w którym odpadła, tak robiła one, two, three, bo to była piosenka Dua Lipy. No ponoć, albo nie, nie powiem. No życzę jej dużo szczęścia, bo ona była taka zestresowana bardzo w tym pierwszym sezonie, także mam nadzieję, że tutaj będzie lepiej.
O, tak, to jest Australia. Ładne tło znowu. Super są te promoski, mega mi się to podoba. Ona była w Drag Race Down Under, czyli Australia. RuPaul's Drag Race, bo tam RuPaul też był. I ona miała super lip sync do piosenki Michelle Visage i ta piosenka się nazywa Heartbreak in this City. Bardzo fajna. Jak ona się nazywa? Ty, kurde. Ich jest za dużo. Ja jeszcze kiedyś pamiętam, jak były tylko sezony Drag Race amerykańskie, a teraz już jest kilka krajów. Oczywiście wszystkich też sezonów nie oglądam, wszystkich krajów, ale no i tak dużo jest tych queen. Jak ona się nazywa? Dobra, nie pamiętam. Hannah Conda. Ja nie domyślił się, ale pamiętam ją. Ona była w top 3. Bardzo śmieszna, też sympatyczna osoba i ładnie wygląda tutaj. Wygląda jak Magda Gessler trochę, nie? Ty bez to nie? Dalej. To jest Jonbers Blonde? Tak, ona była w sezonie trzecim, I guess, albo czwartym chyba też bardzo fajna. Ru bardzo ją lubiła. Także nie dziwi mnie to, że tu jest. Mam nadzieję, że jej też super pójdzie. Ona była w top 4 też. Ja ją bardzo lubiłem. Ona była takim underdogiem, bo oni się z niej śmiali wszyscy, a i może dlatego ją lubiłem, bo zawsze mam wyrazy współczucia <laughs> jakieś takie. Kibicuję jej bardzo. Dalej. To jest chyba Drag Race Holland, sezon drugi i ona miała taką eliminację kontrowersyjną, ale jak się nazywa, nie pamiętam. Keta Minaj, tak, to dobrze mówię, Drag Race Holandia. Bardzo dobrze jej szło w tym programie i miała unfair elimination, bo oni jakiś tam twist wymyślili, już nie pamiętam dokładnie jaki. Ogólnie ja lubię Drag Race Holland, o dziwo, bo to jest taki bootleg bardzo program, czyli tak, no widać, że budżetu nie mamy ani nic, ale jakoś tak fajnie się go ogląda. Fajny vibe jest, fajna jury i energia fajna ludzi. No ale niestety na razie są tylko dwa sezony i dawno nie było nowego. Look jest bardzo ładny, myślę, że ona jest ogarnięta. Podoba mi się ten look. Dalej. O, powiem wam, to jest ktoś chyba, kogo nie znam. Bardzo, no, look jest ekstra. Na razie nikt nie ma złego looku. Fajnie, że dali jej tęczę w tle, żeby to pasowało tutaj, bo nie wszyscy mają, nie? Oni dopasowują kolory tej poświaty w tle do tego, co jest tu mniej więcej. Ale super jest theme, czyli motyw tych promosków. Ja bym chciał filmik, ale pewnie będzie, jak już się przebiorę z powrotem i skończę nagrywać. La Grande Dame, nie wiem, kto to jest, nie wiem, strzelam Francja. To jest super queen, uwielbiam ją. Ona jest Drag Race Thailand, pierwszy sezon, to jest Marina Summers. Ona jest zajebista, ona będzie ekstra, bardzo fajna osoba i bardzo ładnie wygląda. Naprawdę. Kurde. Mayhem Filler, czy Mayhem Miller. Queen, której zawsze źle idzie, ale cieszę się, że ją biorą wszędzie, bo ona bardzo była taka wzruszająca w swoim pierwszym sezonie w Ameryce, to był 10.
W sensie jej pierwszy, ale 10. całego programu. I ja jej kibicuję. Bardzo ładnie wygląda. Wiem, że używam ładnie co chwilę, no ale jakby naprawdę mi się podoba ten look. Jeszcze z tym tłem i ta wig, czyli peruka. No, ekstra. Serio. Co? Ta nie wiedziałem, że będzie. To jest Scarlett. Scarlett Envy. Ale jazda. Ona też będzie. Ona jest śmieszna i taka kontrowersyjna i taki ma fajny vibe. Ona jest taka, wiecie, bardzo fajna osoba. Kurde, muszę dzisiaj poczytać w słowniku, jakie są wyrazy na fajna, jeszcze inne synonimy. Ładny look i na ładny synonimy też. Ona była w sezonie 11 i w All Stars 6 w Ameryce i ostatnia osoba już. O, Tia Kofi, ona była w sezonie drugim UK. Bardzo interesująca postać, captivating, ma się ochotę ją oglądać, mega charyzmatyczna i śmieszna i Ru bardzo ją lubił. Problem jej to była moda, jej looki były straszne. Ten look jest ok. Ona wiem, że ma glowa, bo obserwuję ją na Insta i widzę, że naprawdę jest teraz jak prawdziwa modelka, także myślę, że jej dobrze pójdzie. So. No i tyle. Ej, naprawdę fajny cast. Myślę, że to będzie super sezon. Z ciekawostek takich nie aż tak spoilerujących, które mogę wam zdradzić, jest tak, że to jest pierwszy sezon w brytyjskiej jakby franchise, czyli serii, gdzie będzie nagroda pieniężna. No bo tam ogólnie są zasady, jak to jest narodowa telewizja, to nie może być nagroda przez sponsorów, oni muszą sami, bla, bla, bla. No i teraz w końcu znaleźli tyle budżetu, żeby dać im troszkę kaski. Ten cast jest ekstra. Promo mi się bardzo podoba. Jedno z lepszych. To jest drugi sezon UK vs. The World, czyli Anglia kontra świat. To był pierwszy sezon i to promo nie było aż takie złe, ale było mega takie bootleg, właśnie takie, bo to była pandemia chyba jeszcze, takie no, że widać, że zrobione na kolanach w autobusie. Ten cast też był fajny, ale ogólnie sezon był średni, bo mi się nie podobał boot order czy elimination order, czyli kolejność, w którym odpadały queen, bo akurat te, które lubiłem, odpadały. No i dobra, no i tyle powiem. A to jest najnowszy sezon Drag Race tego głównego, czyli amerykańskiego 16. Ja się tak nie przykowałem temu promo, fajne jest, ale już po prostu tam te promo tak robią fabrycznie i masowo, bo co chwilę tam coś wychodzi, także wiecie, już kiedyś bardziej przeżywałem, jak wychodziło jakieś promo, bo to było wydarzenie raz na pół roku albo rok, a teraz jest raz na 3 <laughs> miesiące, albo nawet częściej. Ogólnie to promo jest fajne też, jakiś, o, powiedziałem fajne, motyw zielony czy wojskowy? O, jaki ładny strój. Oh my gosh, zasłaniam go. Wow. To jest standout dla mnie, czyli wyróżnia się ten jakiś śmieszny look. Nie mówię ten jako osoba męska, tylko chodzi mi o look, czyli ich strój. Ten strój. Ten się wyróżnia również strój.
No i tyle, kochani. Dobra, jestem excited, naprawdę jestem excited. Szkoda, że nie ma video. Hej, kochani, to jest teraz kilka dni później. Słuchajcie, okazało się, bo akurat jeszcze nie zmontowałem filmiku i go nie wrzuciłem, że wyszło promo do UK vs. The World 2, także sobie zareagujemy na żywo. Jest jeszcze Meet the Queens, które trwa tam z 20 minut. Tego nie będę oglądał, tylko to minutowe promo. Let's see. W ogóle jest w 4K, co mnie zaskoczyło. A, czyli po prostu tylko na tej scenie, okej. Okej. Okay. O, Tia.
This is French.
Nice.
I can dance the house down. Boots mama oh is that how they say it?
<laughs> Yes.
<laughs>
This pork chop's coming with a side of gravy, and I'm ready to kill it.
O. A!
I will say that I may be a legend.
Mayhem. Ludzie ją hejtują niepotrzebnie.
Here we go, kids!
A to będzie fajny sezon.
I am coming for this win.
I'm here to show you the ultimate glow up.
Ty, a ona wygra pewnie.
I will do anything it takes to win this.
O, fajna ona jest.
I have a burning desire to reclaim what's rightfully mine.
O, ta może wygrać też w sumie. Powiedz coś po angielsku. O. Okej, no takie low budget, ale takie słodziakowe. Powiem wam, że to chyba wszystko. Pozdrawiam.